Także, kochani, widzę, że już wszyscy nasi szanowni organizatorzy są obecni. Drogi Tomku, Mariuszu, prosimy na estradę. Agnieszka! Agnieszka!
Agnieszka jest sama na bramce, nie może się włączyć.
Tak? Słuchajcie, oddaję głos teraz Tomkowi Kosińskiemu, który jest autorem koncepcji naszego dzisiejszego spotkania.
Tak, dziękuję nie tylko za oddanie głosu, ale dziękuję w ogóle Pawle Tobie i Agnieszce, która jak widzimy jest cały czas w pracy, wita wszystkich, którzy cały czas tutaj do nas dołączają. Myślę, że przez 3 dni się uzbiera trochę ludzi. Ma być ciepło, może jakieś przeloty będą, ale to deszcz majowy, czapki z głowy, jak to się mówi. Chciałem naprawdę podziękować wam, tobie, Pawle, jako zasadźcy Brzozówki, że udostępniliście miejsce na moje jakieś takie, nie wiem, wizje zrobienia czegoś, jak to się mówi, w realu. Bo jest dużo imprez w dzisiejszych czasach takich wirtualnych, online'owych. Używamy przecież tych narzędzi, mediów społecznościowych, natomiast zmiany powinno się też robić w realu. Więc tak powinniśmy, myślę, traktować te wszystkie kanały, media, że to są narzędzia, ale one czemu mają służyć? No mają służyć temu właśnie, żebyśmy nawet sobie tu siedli przy tym ognisku, porozmawiali, podzielili się swoją wiedzą i sztuką, tak jak jest ten baner, doświadczeniami, opowieściami, no i po prostu poczuli siebie nawzajem, bo to jest chyba też ważne, żeby, nie wiem, nawet przywitać się z Jakubem, na przykład dzisiaj się przywitałem, pierwszy raz, a wydawało mi się już, że się znamy, nie wiadomo, pierwszy raz w rzeczywistości z wieloma ludźmi, z Mariuszem, z Januszem, którym też dziękuję. Janusz dużo nam pomagał, założył fundację, która jest współorganizatorem też, Fundacja Eden, piękna nazwa Eden, czyli jeden, <laughs> ale o tym w kuluarach, bo jak wiecie, ja mam trochę takiego fioła na punkcie etymologii ludowych, ale po prostu, o, jest Tadeusz tutaj też, widzę, dotarł do nas Mroziński, zapraszamy z żoną, zapraszamy tu bliżej, chodźcie, chodźcie do nas. Chodźcie do nas, więc naprawdę dziękuję wam, Januszu, Mariuszu, za wsparcie, bo po prostu no, samemu niewiele można zrobić. I dlatego dziękuję też wszystkim Państwu, że jesteście tutaj z nami. Odpowiedzieliście, jak to się mówi, na pewne wici, <laughs> na pewne wezwanie i myślę, że to będzie dobry czas, który spędzimy Naprawdę budując jedność. Nawet to hasło, które przyświeca Brzozówce, zgoda buduje, niezgoda rujnuje. Powiem tak szczerze, nawet na zapoczątkowanie, że też już przerobiliśmy przy organizacji tego festiwalu, że wychodzi w praniu tak naprawdę, na kogo można liczyć, kto dotrze mimo złej pogody, mimo że tu nie ma prysznica z ciepłą wodą, mimo że coś tam znajdzie się, <laughs> to ja nawet nie wiedziałem. No to ho, ho, ho. <laughs> Moja żona się ucieszy, bo widać, że marznie. Przylecieliśmy specjalnie z Filipin, bo no, jako Słowianin, słowianoznawca jednak mieszkamy za granicą, jestem zdrajcą ojczyzny, niektórzy tak mnie hejtują. Mieszkamy na Filipinach od 8 lat z żoną i z synkiem, ale myślę, że tam też dużo inspiracji dostałem do pisania książek o Słowianach, bo to są ludy rdzenne, tam są jeszcze ludy rdzenne, to nie są rekonstruktorzy, chociaż mamy tu też takich, na przykład reprezentuje ich Jaropełk, <laughs> czyli Pełko. Natomiast na takich Filipinach, powiem szczerze, właśnie Pełko, nawet też tobie, czy innym osobom zainteresowanych słowiaństwem, czy rodzimowiectwem, że jak patrzę na tych ludzi, te plemiona, Palaueno, Kujunon, Tangbanua, tak jak dawniej u nas, Wiślanie, Pomorzanie, no przetrwali, no przecież też Ślązacy, Kaszubi mają tą tożsamość taką regionalną, nie? Ale tam, no tam nie ma potrzeby rekonstruować na przykład wierzeń, tradycji, pewnego szacunku, nawet pewnych wartości. I powiem szczerze, że no my musimy troszeczkę to rekonstruować, ale myślę, że też jest kontinuum, tylko nie do końca sobie z tego zdajemy sprawę. Dlaczego mówię o kontinuum, że to nie musimy, nie wiem, odkrywać czegoś na nowo. Dlaczego? Dlatego, że natura nas uczy. Natura. I dlatego ten festiwal nazwałem festiwalem naturalnym, że no natura się nie zmieniła u nas. Wiadomo, czy na Filipinach, czy w Ameryce Południowej. Tu jest Lolo, gdzieś był ostatnio w Gwatemali, pozdrawiamy, z Lin, z Singapuru, <laughs> niedaleko nas, tak więc jest, można powiedzieć, międzynarodowy festiwal WedaMaja. <laughs> Uważam za otwarty, <laughs> można tak powiedzieć. Chcecie powiedzieć?
Ja tylko pragnę podziękować, tak, że tutaj mogę być i właśnie tutaj i Tomasza poznać, i Janusza, i razem tutaj z Państwem przez te 3 dni być w takim owocnym właśnie spotkaniu. Dziękuję.
Przyłączam się do przedmówców.
W sprawach takich związanych tutaj z pobytem, technicznymi rzeczami, no to ja już nie wiem, tu jest gospodarz, zasadźca. Ja już tutaj chciałbym być tak trochę tymi merytorycznymi rzeczami się zająć. Jestem do dyspozycji. Do poniedziałku nawet zostajemy, więc na długie rozmowy z każdym, kogo sam zapraszałem, zwłaszcza prelegentów i tych uczestników, z którymi się niektórymi spotykamy na festiwalach różnych, bo ja jeżdżę z prelekcjami. No teraz to jest, można powiedzieć, taki nasz pierwszy, może mały, ale będzie duży <laughs> kiedyś. Ale myślę, że to nie kwestia jest ilości, tylko też jakości, energii, serca i ducha. To dziękuję jeszcze raz i miłej zabawy życzę.
Niech się święci WedaMaja. Słuchajcie, jeszcze przypomnę, że książki dwie Tomka Kosińskiego są przy bramie powitalnej do przejrzenia i nabycia. A potem możecie już prosić Tomka o autograf. Słuchajcie, moi mili, niedługo przeniesiemy się na Łączkę, bo tam Elena pokaże nam i poprowadzi korowód słowiański. A tuż potem Karolina Drela i Armin Gajdzik opowiedzą o niedocenianej mocy naturalnych kamieni i o tym, jak postępować z kryształami. No to wiecie, bardzo dużo na ten temat krąży mitów. Ta para tu rozpocznie prelekcję. Także myślę, że kilka minut przerwy i przechodzimy na łączkę i tam już Elena będzie prowadzić. Dziękuję.
Cały program, jak wiecie, jest tutaj na ekspozytorach i przy wjeździe. Są ulotki z programem, więc myślę, że każdy będzie wiedział, gdzie, co i kiedy. Niestety będzie coś takiego, że będą tutaj prelekcje, a w tym samym czasie też będą warsztaty. No więc trzeba będzie wybierać. No ale tak to zazwyczaj bywa. Dobrze, no to idziemy na korowód.